Witajcie. Apostoł Paweł w liście do Efezjan w piątym rozdziale mówi takie bardzo ciekawe słowa od wersetu osiemnastego. I nie upijajcie się winem, które powoduje rozwiązłość, ale bądźcie pełni ducha, rozmawiając z sobą przez psalmy i hymny i pieśni duchowne, śpiewając i grając w sercu swoim Panu, dziękując zawsze za wszystko Bogu i Ojcu w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, ulegając jedni drugim w bojaźni Chrystusowej. Gdzie apostoł Paweł mówi tam, że tak ważne jest to, abyśmy byli pełni ducha. Żebyśmy pozwolili Duchowi Świętemu napełnić nas i aby On kierował nami. To jest to ciekawe takie zestawienie z bycie, byciem pod wpływem alkoholu, gdzie tak naprawdę, gdy człowiek jest pod jego wpływem, to on kontroluje nim. Ale apostoł Paweł mówi, bądźcie pełni ducha. Wiecie, i ktoś zadał mi pytanie, no ale jak to się objawia? Wiecie, i apostoł Paweł właśnie tutaj podaje takie cztery przykłady tego, w jaki sposób objawia się to, że ja jestem tym pełen ducha. Pierwsza rzecz, on mówi tutaj, rozmawiając z sobą. Hmm. Chcesz wiedzieć, czy jesteś pełen ducha? Posłuchaj siebie. Jakie słowa wychodzą z twoich ust? Efezjan cztery, dwadzieścia dziewięć mówi, żeby, nie, żeby żadne nieprzyzwoite słowo nie wychodziło z ust naszych, ale tylko to, co buduje, co błogosławi. Wiecie, gdy jesteśmy pełni ducha, nasz język to objawia. Bo nasz język jest jak rentgen, który objawia to, co jest w naszym sercu. Jestem pełen ducha, to moje słowa to objawiają. Ale później on mówi też, śpiewając i grając w sercu swoim Panu. To mówi mi o tym, czy jest w moim sercu taka pieśń pochwalna dla Pana. Pieśń wdzięczności, pieśń radości. Czy jest w moim sercu to, ta pieśń, pomimo okoliczności, tak jak Paweł i Sylas w więzieniu, siedząc w więzieniu, zaczęli wielbić Pana. Czy w moim sercu jest ta pieśń? To Duch Święty wytwarza w nas. Bez względu na okoliczności, ja mogę mieć tą pieśń, pieśń chwały dla Pana. I to jest kolejny obraz tego, że Duch Święty jest w moim sercu. Trzecia rzecz, o której on mówi, on mówi, dziękując zawsze. We wszystkim.
Czy w moim sercu jest wdzięczność? Czy jestem wdzięczny Bogu tylko wtedy, gdy wszystko się dobrze układa? Czy też może, bez względu na to, jak wygląda moje życie, ja potrafię Mu podziękować? Czy potrafię powiedzieć: Boże, Ty jesteś dobry, Ty jesteś suwerenny, dlatego ufam Tobie i dziękuję Ci, że Ty, tak jak Rzymian osiem dwadzieścia osiem mówi, współdziałasz we wszystkim ku dobremu, dlatego dziękuję Ci, Boże. Ci tą postawę tylko Duch Święty może w nas wytworzyć. Ona nie bierze się z okoliczności, nie bierze się z tego, co my sami wypracujemy, ale to Duch Święty może zrobić. I to jest właśnie objawienie tego, czy Duch Święty, czy jestem napełniony Duchem Świętym. I ta czwarta rzecz, o której Paweł tutaj mówi. Ulegając jedni drugim w duchu. Oj, to jest już tak o, ciężkie. Jakim czasami mamy trudność. W ciele nie potrafimy tego. Ulegając, podporządkowując się. Wiecie, dla mnie to jest taki obraz. Wyobraźcie sobie taki dom, w którym jest wiele pomieszczeń. Jest jeden kominek gdzieś tam w środku tego domu, który poprzez połączenie różnymi rurami potrafi ogrzewać całe ten, cały ten dom, wszystkie pomieszczenia. I ten, wyobraźcie sobie, ten ogień, to jest Duch Święty, ten ogień, który płonie w tym kominku, jest w stanie nagrzać cały ten dom pośród bardzo mroźnej zimy. Ale pytanie jest, czy są takie dziedziny, takie pokoje w moim życiu, w których ja skrzętnie zakręcam kaloryfer i mówię, o nie, nie, tutaj Duchu Święty nie masz swojego dostępu. Tutaj jest moje życie, moje, moje sprawy i tego nie oddam Tobie. I marzniemy. Podczas gdy Duch Święty mówi, poddaj mi to, oddaj mi to. Odkręć ten kaloryfer i pozwól, że ja napełnię to mroźne pomieszczenie ogniem swojego ducha, moją mocą, wszystkim, czego potrzebujesz. Po prostu odkręć ten kaloryfer. Bądź mi uległy. Wiecie, to, co potrzebujemy, jest już w nas. Duch Święty jest w nas. W momencie zbawienia On zamieszkał w nas. Staliśmy się Jego świątynią. Tylko czy jesteś, potrafimy być Mu ulegli? Dlatego to, co ja powtarzam, napełnienie Duchem to nie znaczy więcej Ducha we mnie, bo On już tam jest. Ale to znaczy mniej mnie, aby On mógł działać całkowicie i objawiać się w moim codziennym życiu. Oddajmy Mu całe swoje życie. Odkręćmy te kaloryfery. Niech On wypełnia swoją wolę w nas. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.